Spodziewaliście się dzisiaj normalnego, takiego wiecie, zachowawczego castu? Nie.
Piotrku, mam e, ważne pytanie. U mnie też jest tak zbugowane, że Azir ma błysk gotowy, jak umarł? Dziwne, dziwne. Chyba dobry gracz by nie umarł z błyskiem gotowym przy, tylu, przy tak czytelnej inicjacji, to prawda?
Ja e, miałem jakieś problemy techniczne, więc nie słyszałem twojej ostatniej kwestii, e, ale chyba nie ma czasu, żeby się ją mi powtarzał, więc e, przejdźmy nad tym dalej.
Rozumiem. Rozumiem.
Zapowiadaliśmy milutki quiz po przerwie, e, więc pytanie quizowe brzmi następująco. Czy Gen G wygra tę serię trzy zero? Nie no, nie jest takie pytanie konkursowe, każdy wie, że odpowiedź na takie pytanie brzmi tak.
Ja mam wrażenie, jak się zastanawiałem tak w Hanwie, chyba tam ktoś po prostu powinien powiedzieć, że jesteśmy dziadami po takiej grze. I że wszyscy są poddenerwowani. Jak sobie myślę, który
Tak, no, szczególnie też zmiana trenera. E, teraz jak bacznym okiem mogliście zobaczyć, wpisany jako szkoleniowiec jest Tom. No jak wiadomo, Fake One coachem nie jest najlepszym, stąd też pewnie ta duża ilość porażek. Rozważyłbym zmianę. E, mimo tego, że Tomek coś tam koreańskiego liznął, to mogą być pewne problemy komunikacyjne. Ale odstawiając...
Playu na jednym wave'ie z dwoma caster minionami. O Jezu!
O Boże, co zrobił Life?
Co ty robisz, człowieku?
Ten flash zabił to zagranie!
O co chodzi?
Ace?
Nie no.
Cleanse, cleanse R K po prostu.
<laughs> Co się dzieje? Chyba Life próbował zdezorientować przeciwników.
Co robi Hanwha?
On chyba myślał, że gra w C S a i rzuca flasza w przeciwników, żeby ich po prostu <laughs> zamglić im pole widzenia.
Ha.
Nie wiem, o co chodzi. A może właśnie istnieje ta sprawiedliwość, którą naznaczyłeś, bo Gen G zagrał karygodnie ostatnie minuty po zdobytej przewadze.
Chociaż? Nie! Nie, nie, nie!
No nie gadaj, no!
To jeszcze nie jest koniec! To nie koniec!
Nie! No wierzcie mnie, ta mapa jest okropna.
Oni nawet nie wzięli Barona!
<laughs> Co tu się dzieje?
Elder za minutę! Co się dzieje?
<laughs> Nie mogę. To jest jakiś cyrk na kółkach ta rozgrywka. Tutaj do samego końca obie drużyny się ścigają, kto tę mapę odda przeciwnikowi.
No, słuchajcie, jeszcze tylko dopowiem, że w Polsce też raperzy czy piłkarze grają w Lola i znają Lola.
Dobra, my... No.
Ostatnio B D S robił streama i powiedział, że jego ulubionym streamerem jest Arquel, więc wszyscy wiemy, że Krzysztof, Krzysztof, no, pokazuje, że da się, da się.
Ciekawe dlaczego.
No, to by mi pasowało. Nie wiem, czy wiecie, ale dobry znajomy B D S-a, White dwa jeden jeden pięć, miał kiedyś inną ksywkę. Nie wiem, czy wiecie, jak ona brzmiała w przeszłości.
Nie chcemy tego powiedzieć na wizji.
Jeżeli nie, to wam powiem na transmisji, ee, czy w trakcie przerwy to, to mogę uchylić rąbka tajemnicy, a kto jest zainteresowany, to może sobie sprawdzić. Może stąd ta sympatia do Arquela. Nie wiem.
Jest dobre określenie, to co Damian wspomniałeś właśnie, że brak cierpliwości po stronie Gen G, jakby wiedzą, że są w dobrej pozycji, ale brakuje tego takiego okrzesania. Oni są zbyt oczywiści, narwani.
Narwani.
Oni powinni być troszkę bardziej romantyczni, troszkę bardziej, wiesz, róża, wino, a nie jakiś jabol.
Tak to wygląda trochę teraz, no. Tak to właśnie wygląda. Nie wiem jak wy, panowie, ale czasami intrygująca jest ta cała historia Lola, ta, ta, ten lore. Ekspertem niestety w tym nie jestem, bo wiecie jak to progracze. Progracze to debile. My nie czytamy takich książek, my, my nie wiemy nic o tym.
O, komentarz, komentarz Twittera. DELORD jaki przysto. Komentarz też piękny. Kochamy cię.
Czysto, czysto, no jestem przy wadze sto kilo, więc to by się zgadzało.
Właśnie.
<laughs>
Ale, ale już poniżej czy powyżej jeszcze?
A to wiesz, zależy co zjem. <laughs> Czasami
<laughs> No, wspominałeś o tym, że guma jak opona. Przypomina mi się taki film francuski z dwa tysiące dziesiątego roku. Mordercza opona się nazywał. I guma jak ona. Uwaga, przeczytam opis. Francuski horror komediowy z dwa tysiące dziesiątego roku w reżyserii Quentina Dupieux, opowiadający o oponie samochodowej obdarzonej mocami parapsychicznymi. Film miał premierę na festiwalu filmowym w Cannes i został dobrze przyjęty przez krytyków, choć komercyjnie nie odniósł sukcesu. Ale sukces komercyjny Gumayusi odniesie w tej grze, bo to jest już Kraken Slayer, za chwilę Navori Quickblades i ta Xayah, jeżeli nie dostanie totalnego dojazdu, po prostu przejeżdża wszystkich po kolei. Jak ta opona w filmie? No chciałbym.
Ale ten matchup Jax kontra Gangplank, kurczę, no chciałbym tutaj jakiegoś eksperta od topa usłyszeć opinię. Nie wiem, czy Gangplank aż tak dobrze w Jaxa stoi?
jest dobry, jest dobry.
Ale to eksperta topa pytałem.
A, no to nie mamy tutaj, nie mamy,
Słuchajcie. <laughs>
<laughs>
nie mamy tutaj takiego, nie mamy tutaj takiego,
Okej.
네 개 넣어놨어.
ale Gangplank...
아, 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 kill까지 먹었네.
Ale
일단
ja
Piotruś, powiedz
전략을 생각해야 돼.
się...
tam, co on mówi.
On mówi tak, ale fraudy w tym T jeden, Boże, nigdy łatwiejszej serii nie grałem.
<laughs> Ale frajer, ale frajer, widzowie, on tak mówi właśnie. Nie uwierzycie, nie uwierzycie.
Warto grać.
Gdy robiłem sobie kawę, gdy robiłem sobie kawę, przed oknem przeleciał mi motyl. Wiecie, w jakim ten motyl był kolorze? Czerwonym. To nie jest przypadek.
T jeden.
To nie jest przypadek. To nie jest przypadek. Wierzę w takie małe gesty życie. Życie wypluwa nam takie małe, małe gesty. Możesz w nie wierzyć albo nie, ale ja, ja uwierzę. Uwierzę w ten gest, że ten motyl reprezentuje zwycięzcę.
Ale Paweł, ty źle odczytałeś wiadomość, którą ten motyl chciał ci przekazać.
To mi się podoba.
Zobacz, gdzie on był. W Polsce, a nie w Korei. To znaczy, że T jeden nie znajdzie się w Korei na Worldsach, tylko właśnie w Polsce na wakacje pojadą, bo Gen G wygra ten mecz.
No.
Chcę wierzyć, ale nie wiem, czy już czasem nie ma na to szans.
Przykro mi, Damian. Przykro mi.
Ale nie no, ale skalowanie T jeden jest dobre, nie? Jest szansa, myślę.
<laughs>
<laughs> Kopium, kopium.
Widzę, że podpiąłeś butlę, podpiąłeś butlę z kopką, widzę.
Skalujemy, pewnie.
No dobrze. Jak tam jest i czy dziewczyny lecą na prograczy w Korei? Bo w Polsce Czy w Polsce dziewczyny lecą na prograczy ryba? Też byłeś prograczem w Polsce, no.
Yy, no ty też byłeś, Paweł, nie? Graliśmy razem w końcu.
No ale na mnie nie leciały.
No, no, no na mnie też nie leciały. <laughs> Ale wydaje mi się, <laughs> ale wydaje mi się, że są jakieś tam, no tak zwa...
<laughs>
Co tam napisane?
Ty znasz koreański ryba.
Pozdrawiam Polaków? Pozdrawiam Polaków ma!
Ej, pozdrawiam Rybson i DELORD, zapraszam na transmisję Riot Games kropka P L, LOL! Skąd oni wiedzą?
No way!
No way!
Wicka jakaś.